Dzień dobry.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Weź tu zapal światło tutaj.
SP6 IZU.
Wieczór, wieczór. Pakujemy się na wyjazd. Wieczorny, znaczy wieczorny wyjazd, no.
Wieczorny, 11, tak? 11?
No jeszcze jest.
11.
A, bo to będzie 12 już będzie.
SQ9RHX. SP6 IZU, SQ6 POG
Pakujemy.
POG.
i SP6 Lza kręcący. Lza. Tak zwany słoik zamojski.
A tam.
Oj tam, oj tam.
Wieczór to jest SP6 tu. <laughs> Nocny Wrocław. Idzie pan Juju.
Znaleźliśmy.
Tamto to był hardcore.
Ale hardcore mieliśmy taki konkretny.
No to była masakra.
No słyszałem, że kurde drzewa, ten, wycinkę lasu chcieliście robić.
Nie no prawie, no.
Prawie.
Chodźcie, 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 chodźcie. Dziękujemy. Dobry wieczór. Kręcę.
To my chyba to słyszymy, jak tutaj sobie leży sala na przykład, to wiesz,
A, no właśnie, no.
Macie jakiś długopis?
Cofnijcie się trochę.
Dzisiaj 12 już, nie?
No to długopis,
Nie.
Na kartce napisaliśmy.
SP6 ZA, SQ9RHX.
No, kręcić czy
Jak też kręcę, to kręć ty, no.
No dobra, no.
SQ6 POG.
SP6 IZU, SQ9RHX, SQ6 POG.
Pan Juju.
Pan Jurek ostro tutaj idzie po balonik. SP6 LZ kręci.
Tam to.
Jest siódemka, czy nie mamy?
Nie ma. Ale fajny numer. 441 04 04.
Jest nasza.
Śmierdzielka bierzesz dzisiaj?
Biorę.
12.
Niespodziewana wizyta u pana Juriu. W nocy.
00Z.
Tego jeszcze nie grali.
00Z. Pierwsza wizyta.
Tak jest.
Specjalna dedykacja dla znalazcy.
Jest?
Jest?
Ło, to robię zdjęcie.
Pozdrowienia.
Pyk.
Z granic atmosfery.
Z uśmieszkiem. <laughs> Pierwsza 21.
Tak jest.
Dobrze, wiedzą, niech myślą, że mamy kurde. Wiesz, ona tak się świeciła cały czas, ta dioda się wyłącza.
Wyłącza się?
No, nie świeci.
Takie światełko chemiczne trzeba ten. Możemy się zrzucić, kupimy paczkę i...
No. W nocy jakiś większy ten balon się wydaje.
Ale fajnie wygląda w nocy.
Kurka, ale faza.
Brygada. SP6 IZU, SQ9RHX, SQ6 POG.
Właśnie, właśnie.
Pan Jurek z balonem.
Że co? Co mam zrobić?
Światło.
Ale teraz do tego.
A teraz to już nie widać. No to później.
Hubert, wyłącz ten.
Cyk.
Lampę.
A nie wiem, czy nagra.
Poszło! No fajnie widać ten.
No.
Ale zasuwa. Bardzo. 403.
Chodzi. Dobra, uciekamy, idziemy po sondę.
Po dźwięku można poznać, że się nie wyłączy.
Tak jest. Noc.
A widać jeszcze, patrz jak kurde.
No, a fajnie widać.
No fajnie widać w nocy.
12 czerwiec 2016.
0Z?
12, 12.
12. 0Z i Wrocław.
Leci. Mamy 10 km. Predykcja.
Hubi, jak na Jelcz jechać?
Tu jest predykcja. Jelcz Laskowice. O, wskoczyła najnowsza. Zmieniamy sobie prędkość. 11. Boom. 9958 metrów. Ostatnia ramka do predykcji. Tu mamy całkiem fajnie na drodze. Damian droga 455. W prawo będzie trzeba skręcić. Aha, jeszcze nie, bo my jesteśmy na tym. Tak, tutaj jest. Nic nie widać. O, widać. Damian. Damian jedzie. Hubert. Hubert śpi. Tutaj jest Marcin. Marcin też śpi.
Kaloszków nie trzeba.
Świt. Las.
Gdzie my kurwa jesteśmy, ty? Ja jebie, kurwa. Ty ja to stołem, kurwa.
Samochód. Ludzie. A tam gdzieś jest sonda. <laughs> Proszę bardzo. Tutaj mamy.
Ja sznurka nie zauważyłem, a stałem koło niego.
No, sznurek było widać. O, tu sznureczek. Do góry.
Witamy z 6POG, z
To już jakiś taki znajomy. Karteczka.
Tak, jeszcze raz film.
No, karteczka znajoma.
Pozdrowienia dla znalazcy z granic atmosfery.
Z atmosfery.
Tak.
I tu uśmiechnięta buźka.
Podaj, pokaż numerek.
Tutaj widać, że ten.
Karteczka po juju.
Karteczka po juju, numer L4410414.
414.
Wyłączymy ją później, bo nie ma ten.
Tak, no bo
Nie ma radia.
Czekaj, to dawaj ten.
nie mamy radia, nie wzięliśmy.
Hubert. Nie, nie, pójdzie. Ten urwie się.
Pójdzie, czekaj, tylko daj ten. Nie, daj ten, bo inaczej nie pójdziesz.
Nie, znaczy to sznurek zerwiecie po prostu i tyle.
Tak.
No to co, no to zerwiesz, no to co zrobisz inaczej?
A jakby się tak, wiecie, tak góra dół, góra dół.
No idzie, ale to zejdzie.
Ej!
<clears throat> Spokojnie.
Tam jest, tam jest, tam jest!
Jest balon? Weź go przepal. Weź go przerwij. Przerwij go.
Co to, przy drodze leżał balon? <laughs> Co?
Matko bo!
Przecież my tam byliśmy.
O!
Śmierdziel.
Trzyma.
A dużo zostało.
O kur...
Dobra, ja go tu ten, ale trzeba Huberta. Hubert!
Moment, moment, bo spalę, już palę.
Ty, a my tu wchodziliśmy do tego lasu.
No, <laughs> tu siedzi przy drodze.
O kurka wodna, ale śmierdziela sporo jest.
O!
Ale żeśmy go nie zauważyli, a on przy samej drodze, no.
A my, czekaj, my wchodziliśmy...
Nagrywasz?
Tak, a my wchodziliśmy tu chyba gdzieś, kawałek dalej.
A, no właśnie.
No. Pokaż tego cycka. Jest cycek.
Jest cek.
Ty, ale ile tego jest?
O kurka.
<laughs> Dobra, jest.
Dawaj, bierz ją. Jest.
Dzierżyj!
Hubert, to dla ciebie.
<laughs> No chciałeś, no ty
Jak dla mnie.
Chciałeś ten.
chciałeś, nie? To ty mówisz, że...
Porozdawałeś wszystkie?
A bo nie mam sondy żadnej, no to...
No. No to już masz, dobrze. Pokaż najpierw tutaj podpisik, jest tak.
Jest u pana Jurka, dziękujemy.
Czekaj, bo zasłoniłem. 12.06 0Z Juju. <clears throat> Teraz tutaj pokaż ten. Pozdrowienia. No. Pozdrowienia dla znalazcy z granic atmosfery.
No jest.
No pięknie.
No dobra, to teraz <clears throat> wyłączamy.
3, 2, 1,
2, 1, 0.
1, 0.
0.
Dobrze!
Brawo!
Jest! Udało się.
Morza szum, ptaków śpiew.
Ptaków śpiew.
La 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 la.
<laughs> Dobra, pozdrawiamy jeszcze raz.
Mamy, mamy.
Mamy. Dobra, dobra.
Także wszystko jest tak, jak powinno. Na razie pozdrawiamy.
Dobra. Wracają łowcy z polowań, nie zdążyłem nagrać, ale prawie, prawie było. Jedziemy. SQ9RHX w Izobusie
Jest.
A tu, aha.
SP6 IZU
Halo, halo. Halo.
<laughs> Za halo to wiesz.
i SQ6 POG.
I tu pójdziemy w lewo.
Dobry.
A.
Tam patrz tam jak.
SP6 LZA Pro kręci i nie może w tej chwili się pokazać, bo to jest zakazane.
Patrz tam jakie chmury.